Cola Zero, czy Fanta Zero, czy Sprite Zero, pytacie mnie, czy to podnosi cukier we krwi. Powiem wam tak. Sprawdzałem kolę, sprawdzałem Fantę, nie podnosi. Natomiast jeszcze nie sprawdzałem Coli Zero z Biedronki. Powiem szczerze, że ten skład, no jest tutaj słodzik, nie ma informacji o cukrze, więc mam nadzieję, że nie będzie się nic działo, ale nie sprawdzisz, się nie dowiesz. To sprawdzę na poziom glukozy we krwi ten oto napój. No on kosztuje trzykrotnie taniej niż ten.
Nie, nie, nie.
No chodź, ale tylko się pokażesz, chodź.
Bez zębów?
No, bez zębów. O Jezu. To tylko na mnie się patrzy, nie w kamerę. Masz, bo kochasz się. Tutaj największa ulubienica Coli Zero. Powiedz, czy smakuje jak oryginał, czy jest trochę ściemy? Czy ci smakuje?
Jak oryginał smakuje.
Nie czy tak?
Naprawdę, jest bardzo dobra, smaczna.
No i dobrze.
No.
To chciałem wiedzieć. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Co mi pokazuje CGM? Sensor ciągłego monitoringu. Jest bardzo dobrze. No praktycznie nie. Nie ma skoków, bym powiedział. Kompletnie nie ma skoków. Tak jak Cola Zero, tak jak Sprite. Wszystkie zerówki z tych napojów raczej tutaj nie ściemiają. Dodają cudawianki, ale skoków nie ma.
Mój synu ściemnia. Muszę wam powiedzieć, ściemnia, bo ja nie piję. Dopiero u niego kupił mi i dopiero u niego to kolę wypiłam, a ja tak to...
Bo ty piłaś normalne, nie zerówki. Pewnie.
Ja w ogóle kolę żadną nie piłam.
Kubusie, inne słodkie, inne słodzące napoje.
Rzadko kiedy ja tą kolę taką normalną, nie zerówkę, to piłam na żołądek, jak mi żołądek bolał i to mi pomagało.
A ty nawet nie wiedziałeś, że są zerówki pewnie. No nie wiedziałeś szukając. No przyznaj się, czemu ja ściemiam, a ty nie ściemiasz?
Wiedziałam, że są zerówki, wiedziałam.
<laughs> Tak.
<laughs> No tak, oczywiście, że tak, ale ja wolę inne soczki.
No. Jakie?
Ja na przykład jabłkowy, gruszkowo-jabłkowy, no takie wolę.
No właśnie. No. No. No to jest jeszcze gorsze.
Jeszcze gorsze.
No.
No ale i tak schudłam.
No bo nie piłaś.
Proszę bardzo, jaka jestem laska na chlebeska. Nie mam brzuszka już prawie.
A co ja, jaką bułkę jesz?
Oczywiście keto.
Bułka keto, która już testowana była i jest naprawdę świetna. Dobrze, wracając do zerówek, jest nieźle, a ja już nie będę tutaj przeciągał, tylko pokażę wam tablicę za i przeciw, skomentujcie, czy się zgadzacie.
Our love is alive, and so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in.